Konfederacja.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy Zjednoczona Łże Prawica zabiera się za edukowanie Polaków i, i motywuje rzecznika finansowego do tego, żeby ich bronił przed systemem, który sami tak skomplikowali i, i postawili na takim poziomie, że rzeczywiście Polacy czują się bezradni i to nie tylko Polacy jako osoby indywidualne, ale także jako firmy w konfrontacji z systemem finansowym państwa i instytucjami finansowymi, które działają w państwie polskim. To klasyka. Stwórzmy problemy, a potem występujmy z szeregiem pomysłów błyskotliwych na to, jak je rozwiązywać. No bo generalnie właśnie socjalizm, niezależnie od tego, czy to jest socjalizm P R L-owski, czy eurokołchozowy, czy, czy pisowski, czy, czy jakikolwiek inny socjalizm, to jest nieustanna walka z problemami, które się samemu stworzyło, bądź do których spotęgowania się przyłożyło ręki. No i dlatego Konfederacja nie będzie popierać tego projektu ustawowego, który ludzkim językiem najlepiej opisać jako stworzenie kolejnego paśnika dla może, no nie cwaniaków, prawda, takich wyższego rzędu cwaniaków, którzy będą urzędowali w urzędzie, który się rozrośnie, bo widać, że rzecznik nie dosyć, trzeba mu dostawić dyrektora generalnego. Rada to, to brzmi zbyt mało dumnie, więc musi być Rada Edukacji Finansowej. Czy wy na przykład nie widzicie tego, że to jest nieuczciwa konkurencja? Ile jest instytucji edukacyjnych, uczelni, szkół, które niczym innym się nie zajmują, tylko edukują w finansach i starają się wejść na nie zawsze łatwy rynek usług edukacyjnych ze swoją propozycją, a wy ten rynek psujecie, bo dajecie sto milionów ministrowi, żeby stawiał zasłonę dymną pod pozorem edukowania w finansach, zasłonę, zza której nie będą wychodziły wszystkie felery i mankamenty jego urzędowania. To jest rzeczywiście kolejna gruba bezczelność ze strony Zjednoczonej Łże Prawicy. Cieszę się, że w tej sprawie głosy trzeźwe, krytyczne, pryncypialne już zabrzmiały z tej mównicy. Cieszę się, że jest złożony wniosek o odrzucenie tego projektu w całości. Ten właśnie wniosek będziemy popierali, zdecydowanie odrzucając koncepcję, koncepcję tworzenia funduszy dla kolejnego ministra, do których będzie mógł sięgać po to, żeby zrobić dobrze nominowanym przez siebie urzędnikom.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie.